Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w tym filmie. Cieszę się, że możemy w końcu się tutaj spotkać. Słuchajcie, trochę mnie nie było, ale myślę, że po ostatnim szorcie domyślacie się, co się działo. Złapało nas silne przeziębienie i powoli, powoli wracamy do formy, ale jak jeszcze pewnie słychać, jakieś pozostałości, niestety skutki tego przeziębienia nadal trwają. No w każdym razie już jest, można powiedzieć, tak czy inaczej super. Pierwszy film w tym roku, nowy film, dużo różnych tam przemyśleń, jakieś nowe cele, postanowienia, refleksje i o tym pomyślałam, że będzie dzisiaj, z tym będę chciała się podzielić. Pomyślałam, że będzie fajnie nagrać o tym film i będę mogła się Wam wygadać i wyżalić, powiedzieć szczerze, co się u mnie dzieje, co sobie tam przemyślałam różne sprawy i do jakich tam wniosków, i do jakich wniosków doszłam. Słuchajcie, pierwszy film, nowy rok, wiecie, startujemy, otwarta, czysta kartka papieru. Pierwsze pytanie w tym roku, kiedy powrót do Polski? I słuchajcie, to o tym właśnie dzisiaj chciałam nagrać między innymi film, czyli takie stałe pytanie emigranta. To sobie pomyślałam właśnie jeszcze na końcówce grudnia, początek stycznia. Pomyślałam sobie, że to jest pierwsze pytanie emigranta. Kiedy powrót do Polski? Słuchajcie, my się nigdy tego nie wyzbędziemy. Osoby mieszkające za granicą, zawsze im to przejdzie przez myśl. Nieważne, w jakim dostatku by nie żyli, w jakiej sielance by nie byli, co by się fantastycznego nie działo, zawsze to pytanie gdzieś się tam nasunie. Czy jest źle, czy jest dobrze, to pytanie prędzej czy później przejdzie przez myśl. Będzie dużo ludzi, którzy na emigracji pozostanie. Większość ludzi z emigracji wraca. Ale tak jak mówię, są tacy, którzy zostają i takim nawet osobom, którzy żyją wiele, wiele, wiele lat i te szanse maleją na powrót, to gdzieś tam zawsze to pytanie padnie, czy może już wrócić, czy może kiedyś wrócę, kiedy jest dobry moment, żeby to zrobić, albo czy w ogóle to robić. Więc słuchajcie, to będzie chyba emigrantom zawsze gdzieś głęboko w sercu siedzieć. Powrót do Polski, wracać czy nie wracać. I to była moja pierwsza myśl oczywiście w tym roku. Prawdopodobnie nie pierwsza i nie ostatnia. I nie tylko w tym roku, ale również i w poprzednim. Czyli coś, co przechodzi mi zawsze przez głowę, czy to już jest czas, żeby wrócić do Polski. Że rzucę tym wszystkim w końcu Rzucę tą całą emigrację, zostawię za sobą i wrócę do Polski. No bo taka jest prawda, gdzie człowiek nie ma problemów, słuchajcie, czy nawet jak mieszka za granicą, bo bardzo, bardzo dużo osobom wydaje się w Polsce, że osoby, które wyjeżdżają za granicą, to wjeżdżają w taki różowy świat. I może on faktycznie, raczej tak mi przychodzi przynajmniej do głowy taka myśl, że on jest faktycznie zdecydowanie, można powiedzieć, może nie wiem, jak bardziej różowy, jakby porównać te dwa <laughs> światy, były oba różowe, to ten będzie bardziej różowy za granicą. Nie zawsze. To też zależy, tak jak mówię, od wielu czynników. To też dużo zależy od szczęścia, jak się życie ułoży, jak się potoczy, czy się coś przydarzy, coś, na co tak naprawdę my nie mamy wpływu, tylko życie nas tym niestety w pewnych okolicznościach obdaruje. To więc bywa mimo wszystko, wiadomo, różnie, ale jeżeli szczęście nam dopisze, to wiadomo, że jest on bardziej różowy. Natomiast to pytanie się zawsze pojawia, czy to jest ten moment, żeby wrócić już do Polski i że w tym roku wrócę do Polski. Że to jest ten czas, kiedy powinniśmy pomyśleć właśnie o tym powrocie. I dużo, nie powiem, że bardzo takie trafne wiadomości, które mnie podtrzymały akurat na duchu, które mnie podtrzymują, o których na pewno będę długo pamiętać, bo to jest coś, o czym często zapominam, czyli osoby, które mi piszą, słuchajcie, że jak wrócę, to będę mieć znowu inne problemy i będę przypominać sobie, będę wspominać ten czas, to życie, kiedy właśnie mieszkałam na przykład tu, ja mówiąc o sobie, czyli mieszkając w Wielkiej Brytanii, na co dzień w Anglii, i będę oczywiście o tym myśleć, będę o tym wspominać i będę za tym tęsknić. I znowu coś się tam pojawi, tak, że będzie człowiek do czegoś chciał tam zmierzać albo ewentualnie wrócić. I słuchajcie, no bo tak prawdopodobnie, no wiadomo, to też zależy od wielu czynników, jak życie takich predyspozycji, takich no nie okoliczności, ale tego, co może być w Polsce. Każdy ma, u każdego ten scenariusz pewnie wygląda inaczej, tak? No więc trzeba wziąć różne pod uwagę, różne oczywiście scenariusze, ale jakikolwiek w moim przypadku by nie był, to na pewno będzie taki powód do tęsknoty za Wielką Brytanią, za życiem w Anglii. Samotność i emigracja to jest coś, co na pewno myślę, że można połączyć w pary. Natomiast samotność oczywiście może być w Polsce. Też nie wyobrażam sobie, powiem Wam szczerze, ciężko mi sobie to wyobrazić. Na pewno są większe szanse, bo tu jednak trochę inna kultura. Nawet powiem Wam, że język, który trzeba Tak, znać by było dobrze, ale myślę, że to nawet nie jest wystarczająco, żeby ten język znać, bo my jesteśmy po prostu troszkę inni. Jesteśmy zbliżeni, bo jakby to nie było, to są kraje, które są blisko siebie jednak, więc gdzieś ta historia i kultura na pewno nas jest taka połączona. Natomiast jesteśmy, żyjemy, myślimy inaczej. W tym roku mam 34 lata, będę mieć, tak, 34, jak liczę dobrze. Będę mieć 34 lata, słuchajcie, i to jest wiek, w którym muszę dalej przyznać się na głos i powiedzieć, że nie mam przyjaciół. Nie mam przyjaciół, mam tyle lat. Na pewno mnie to boli i jakoś mocniej tam oddziałuje niż osoby, które na przykład mają rodzeństwo, bo ja jestem osobą, która nie ma rodzeństwa, więc nie mam takiej osoby, do której, wiecie, rodzina to jest taka, no oczywiście nie zawsze, ale najczęściej, jeżeli chodzi o rodzeństwo, przynajmniej, no wydaje mi się, że częściej tak jest, że jednak to są takie osoby, które cokolwiek by się nie działo, jakkolwiek by nie skończylibyście na waszej ostatniej rozmowie, waszego ostatniego spotkania, to możecie do nich zadzwonić. No wiadomo, są jakieś tam pewne granice, ale wiecie, to bardzo, bardzo daleko idące. To możecie do nich zadzwonić i to jest rodzina, coś, co wy razem przeżyliście, przeszliście przez wiele, wiele lat, coś, co was łączyło. Oni znają, znacie waszych rodziców, wasze problemy was łączyły, radości, szczęścia, smutki i tak dalej, więc to jest wasze życie, jest, można powiedzieć, połączone. W przypadku, kiedy nie ma się rodzeństwa, to jest niesamowite byłoby szczęście znaleźć drugą osobę, przy której można byłoby się tak czuć, a wydaje mi się, że tak naprawdę jest to praktycznie nierealne. <clears throat> Ale samotność, słuchajcie, to jest też czas w życiu, kiedy zaczynamy tracić ludzi. I ja wiem, że o tym nie myślimy. To jest taka moja kolejna refleksja z tego roku, coś dzięki czemu tak naprawdę, do czego tak naprawdę doszłam w związku z moją pracą. Powiem wam, że ja film o samotności i o tym, jak czuję smutek w sercu i taki, którego już tak nie czuję, wydaje mi się, że to był taki bardzo ciężki moment w moim życiu, gdzie po prostu ten brak przyjaciół akurat tak by no, był bardziej odczuwalny, dlatego, bo nie z tego powodu, bo mi przykro, tylko moje życie wtedy wyglądało bardzo, nie wiem, można powiedzieć smutno i wtedy po prostu takich przyjaciół byłoby mieć dobrze w takim trudnych czasach w naszym życiu. A w związku z tym, że ja ich nie miałam, więc wtedy to jakby tak bardziej mnie zabolało. Natomiast to nie był główny powód, dlaczego Tak naprawdę też się tak czułam. Ale słuchajcie, ten film nagrałam 1,5 roku temu. W dalszym ciągu to tak naprawdę to życie tak wygląda, a można powiedzieć, że za granicą już poznałam więcej osób, więc też pewnie prawdopodobnie przez to, mimo że nie przyjaciół, to w każdym razie znajomych, więc prawdopodobnie dlatego też nie czuję tego tak, tak bardzo mnie to nie boli. Nie mogę dobrać odpowiednich słów, ale powiem wam, słuchajcie, kiedy ten film nagrywałam, to i tak, mimo wszystko, to był ciężki moment tego życia, ale to nie jest coś tak naprawdę, o czym to zapominamy o tym, co mamy. Zwłaszcza też, kiedy mamy różne problemy, kiedy coś nas w życiu spotka, to my często zapominamy o tym, co mamy, a ja w szczególności mam taką tendencję, której bardzo się wstydzę, którą bardzo bym chciała zmienić w swoim życiu. Naprawdę ja wiele o tym myślę, próbuję szukać jakiejś takiej ścieżki, która pomoże mi to jakoś przynajmniej wyciszyć, bo jestem osobą, która notorycznie zapomina doceniać i cieszyć się z tego, co ma. To na pewno wynika z mojej przeszłości, tak? Czyli gdzieś z ciągłych tak naprawdę zmian, biegiem takim za czymś, taką walką w życiu, więc ciężko teraz się gdzieś tam uspokoić. Ale bardzo niestety muszę się do tego przyznać, że po prostu bardzo często zapominam. Najczęściej kiedy właśnie coś mnie już spotka, albo faktycznie problemy zdrowotne, bo to są problemy, na które nie mamy wpływu i to są problemy zdrowotne, które nagle nas, wiecie, nagle wszystko zatrzymuje się. Po prostu świat się zatrzymuje, wasz umysł się w pewnym momencie zatrzymuje i wiecie, i wtedy po prostu tak naprawdę oglądacie się, rozglądacie się dookoła, co się dzieje, co jest, co może być, co możecie stracić i jak dużo możecie tego stracić. I ja o tym bardzo często zapominam i właśnie w takich momentach sobie przypominam, nawet jakieś przeziębienia właśnie powodują, które coś, co mnie po prostu gdzieś zatrzyma w miejscu, to sprawi bez mojej chęci, bez mojej zgody oczywiście, coś, co mnie zatrzyma w miejscu, sprawi, że nagle się rozglądam i widzę, jak wiele, jak wiele ja mam. I słuchajcie, na przykład taka samotność, to, że czujemy takie poczucie samotności, że czujemy się, że nie mamy nikogo, że jesteśmy tacy, wiecie, czasami mając tak, jak wy widzicie na przykład, bo wy wiecie na innych filmach, widzicie, że mam rodzinę, że mam dzieci.
Więc tak naprawdę jak mogę coś takiego mówić na głos? I właśnie dlatego chcę się tutaj do tego przyznać, że czasami to jest po prostu tak za bardzo, niepotrzebnie. Ja w życiu potrzebuję w życiu widzieć tak jakby częściej takie scenariusze i takie życie, które właśnie jak widzę, bo to nie jest tak, że ja to mogę wywołać. Tak życie wygląda, że niektórzy są tak naprawdę samotni w życiu. Zupełnie inaczej niż ja jestem samotna i mówię, że nie mam nikogo. I moja praca, bo jak wiecie, ja pracuję w domu opieki, pozwoliła mi zobaczyć, o którym prawdopodobnie każdy wie. Ja to wiedziałam, wy to wiecie, ale o coś, o czym zupełnie zapominamy albo sobie tego nie wyobrażamy, jak nie widzimy to troszkę dłużej, tylko o tym mówimy. Ale kiedy jesteśmy świadkami tego, kiedy widzimy, jak ludzie są samotni, kiedy ja mogłam i zobaczyłam właśnie w tym roku, jak ludzie potrafią być samotni, bo to jest prywatny ośrodek, ale nie wiem, może gdzie w innych państwach, ale za granicą, tutaj szczególnie w Wielkiej Brytanii, jest takie działanie, żeby łączyć ludzi takich, którzy nie mają nic, z ludźmi po prostu, nie wiem jak to nazwać, czy zwykłymi, czy takimi, którzy mają troszkę więcej, może tak. Tutaj trochę odejdę od tematu, ale żeby wam zwizualizować, to na przykład jak deweloperzy stawiają tutaj domy na ziemiach właśnie angielskich, to część tych domów deweloperów, nie wiem, czy oni to odsprzedają w jakichś niższych cenach, ale trzeba oddać do jakby urzędu miasta. To są takie domy, które można później dostać z councilu, z urzędu. Dla rodzin. Dla rodzin. I więc to jest, i to są właśnie domy, które są stawiane między domami wielkimi, takimi dużymi, drogimi. I to jest właśnie taki system, taka idea tutaj właśnie za granicą, żeby ludzie, którzy nie mają pieniędzy, nie tak jak jest w Polsce, bo mieszkałam w Polsce, więc wiem, jak to wyglądało, że ci ludzie są, wiecie, gdzieś tam na bok, oni gdzieś są, no najlepiej, żeby byli gdzieś z zewnątrz, wiecie, z daleka od innych, gdzieś tam zamknięci sobie w kątach, czy nie w kątach, ale wiecie, gdzieś z daleka, w każdym razie jak najdalej od cywilizacji i żeby oni sobie tam żyli i później, żeby to, wiecie, różne problemy, bo to często ludzie są, którzy mają problemy, czy wychodzą z domów takich problematycznych, patologicznych, z różnymi dysfunkcjami i to się wszystko pogłębia i się tam, wiecie, to wszystko kotuje i jest gorzej, jest gorzej. A tutaj jest takie założenie w Wielkiej Brytanii, żeby to wszystko, żeby połączyć, i to wtedy pomaga takim ludziom wyjść gdzieś na prostą, czuć się lepiej, żyć lepiej i tak dalej. I tak samo właśnie jest w tym domu opieki, w prywatnych domach opieki, gdzie czasami przychodzą osoby, które nie mają w ogóle pieniędzy, którzy nie mają rodziny też, nie mają nikogo, słuchajcie.
I mają tak naprawdę, a już będąc w takim domu opieki, to już w ogóle nie wyjdą na zewnątrz, nie pójdą do sklepu, nie kupią nic w kasie, nie porozmawiają z ekspedientką, nie porozmawiają z sąsiadką, z sąsiadem, nie porozmawiają, nie spotkają nikogo. Jedynymi osobami, które oni widzą, są pracownicy. Najczęściej stali, <clears throat> ci sami, którzy też, wiadomo, to jesteśmy ludźmi, to są tylko pracownicy, którzy też oczywiście nie mają czasu, żeby zawsze tak jakby dać takiej ludzkości, takiej osobowości, no wiecie, myślę, o co mi chodzi, takiego zwykłego, takiej namiastki normalnego życia, jak to, kiedy wychodzimy na zewnątrz i możemy z drugą osobą zamienić parę słów. I o tym właśnie ja zapominałam. Ja tego nie widziałam, mi się wydawało, że jestem, wiecie, faktycznie tak bardzo samotna. Znaczy zawsze gdzieś tam miałam świadomość tego, że może być gorzej, ale to było tak, wiecie, niby to miałam świadomość, ale tego nie widziałam i nie czułam. Teraz tak naprawdę czasami jak widzę, jak można być tak naprawdę samotnym i nie mieć przyjaciół, nie mieć rodziny, nie mieć nikogo, mieć tylko tak naprawdę obcych ludzi dookoła siebie, którzy jeszcze pracują, czyli tak jakby, no, tak jak wam mówię, podkreślam, to jest praca, tak, tam jest bardzo dużo obowiązków. To wtedy zobaczyłam, jak wygląda, teraz zobaczyłam, jak wygląda właśnie samotność. Więc to też chciałam wam powiedzieć, że właśnie dlatego to jest ważne, żeby o tym pamiętać, że może nam się to wydawać, ale trzeba doceniać to, co się ma. Bo są osoby, które dosłownie, dosłownie wchodzą do takiego domu i nie mają nikogo i nic. Oczywiście kolejna rzecz, czyli jak widzę, kiedy zaniemożemy, tak to może nazwać, kiedy coś nas dotknie i nie będziemy tak sprawni, jacy byliśmy. Oczywiście pewnie każdy w pewnym wieku, będzie mniej lub bardziej w pełni tych sił, albo niestety tych sił będzie mniej. I to jest kolejna rzecz, o której właśnie na co dzień zapominamy, jak wiele mamy. I nieważne jak teraz, bo to jest takie porównywanie siebie, ale są ci, którzy troszkę mają mniej, ale dalej, dalej czasami ludzie, którzy mają mniej, mniej zdrowia, mniej pieniędzy, mniej czegokolwiek, żyją, są bardziej szczęśliwi niż ludzie, którzy to mają.
Bo czasami właśnie prawdopodobnie to, że zapominamy, kiedy człowiekowi jest trudniej, to tak naprawdę widzi i może doceniać i cieszyć się. I cieszyć się z tego, że oczywiście to nie jest też nasza wina do końca. Też takie jest życie, to jest takie nowoczesne życie, takie życie oczywiście, które jest łatwiejsze w dobrobycie, można powiedzieć, bo zapominamy o tym, mamy bieżącą wodę, to są rzeczy, których ludzie dalej na świecie nawet nie mają, chociażby takie jak bieżąca woda, więc takich rzeczy na co dzień, że możemy sobie pozwolić umyć zęby, wziąć prysznic, to jest również, że możemy to zrobić sami, bo nawet tak jak w domach opieki osobom, które są w pełni sprawni umysłowo, bo są też oczywiście różne oddziały, gdzie czasami nawet umysłowo ludzie, tak jak demencja i tak dalej, nie są tak w 100% sprawni, ale nawet kiedy są sprawni w 100% umysłowo i fizycznie nie są w stanie zrobić, nie są w stanie wziąć gąbki, wytrzeć się, ręcznikiem się wytrzeć, czy zjeść sobie samemu taki ukroić kawałek, na jaki chcemy, taki ukroić kawałek, nabrać tyle zupy, ile chcemy, nabrać do buzi tyle wody, ile chcemy. To są, słuchajcie, rzeczy, których my nawet na co dzień właśnie o tym zapominamy, które wyszukujemy, znaczy wyszukujemy, nie to czy chcemy, bo to nie zawsze zależy od nas, że my sobie wyszukujemy problemów, tylko po prostu właśnie kiedy nie widzimy tego, jak życie potrafi być nieraz ciężkie, to zapominamy, jak wiele mamy. I to jest właśnie taka kolejna rzecz, o której Wam chciałam powiedzieć, że czasami, bo wiem, że dużo osób było na tym kanale, dużo osób oglądało ten film, który właśnie, głaszczę mojego psa, który właśnie czuło taką samotność i prawdopodobnie też prawdopodobnie zapomina dostrzec i docenić, jak wiele ma, bo chcielibyśmy, bo czegoś nam brakuje oczywiście, to nie jest tak, że my mamy wszystko, tak? I te osoby też mają wszystkie, które mi pisały komentarze. Ja im teraz tutaj mówię, że mają wszystko, a mówią, że nie mają. Wiadomo, że czegoś nam brakuje. Wszystko mogło być lepsze. Każdy chce mieć, każdemu czegoś brakuje. To też tak jak wspomniałam na początku z tym powrotem do Polski, nieważne jak komuś jest za granicą, tak samo jak w Polsce, nieważne ile ktoś ma pieniędzy, nieważne jak łatwo mu się żyje, że ma dużo szczęścia w życiu, że ma dużo zdrowia. Każdemu komuś coś w pewnym momencie brakuje, rozumiecie? Każdy chce mieć, czy nie wiem, czy droższą, czy jego problem będzie torebka za 20 tysięcy, czy jego problemem będzie znowu, nie wiem, jeszcze coś innego. Pewnych rzeczy nie jestem w stanie wymyślić, tam nie wiem, basen, że chce mieć drugi basen, bo jeden mu nie wystarcza. Także słuchajcie, każdy ma coś. Oczywiście dla nas to są pewne jakieś tam pewnie wyimaginowane problemy i nieco zabawne, ale to, że ktoś czuje jakieś poczucie braku, niespełnienia i tak dalej, to go boli tak samo jak nas boli coś O mniejszej na przykład wartości finansowej bądź tego typu rzeczy. Więc mam nadzieję, że będziecie mogli i Wy znaleźć taką równowagę, taki balans w swoim życiu, że będziecie mogli wszystko przemyśleć, wejść w ten rok z takim czystym, otwartym sercem, przepełnionym, wypełnionym radością, zadowoleniem, że będziecie mogli gdzieś właśnie ten taki balans życiowy u siebie na ten rok odnaleźć. Tego Wam życzę. Bardzo serdecznie dziękuję jak zawsze za oglądanie tego filmu. Zapraszam do odwiedzenia kanału ponownie i pozdrawiam Was wszystkich bardzo, bardzo ciepło. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa! Mua!